Czas ucieka. Proroctwo papieży spełnia się na naszych oczach i papież Franciszek może być ostatnim papieżem przed katastrofalnymi wydarzeniami. Nazywam się Anna i jako kobieta wierząca spędziłam wiele lat swojego życia na studiowaniu Pisma Świętego i proroctw przekazywanych nam na przestrzeni wieków. Dziś, w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, czuję głęboką potrzebę podzielenia się z wami moimi odkryciami, nie po to, by wzbudzać strach, ale by dawać wskazówki, ostrzeżenia i, nade wszystko, nadzieję. Żyjemy w przełomowych czasach, a to, co dzieje się wokół nas, wymaga uwagi i duchowego przygotowania. Niektórzy z was zapewne słyszeli o proroctwie papieży, ale dla tych, którzy nie, pozwólcie, że wyjaśnię. Uważa się, że autorem tej przepowiedni był święty Malachiasz, irlandzki arcybiskup, który żył w dwunastym wieku. Według tradycji, święty Malachiasz miał wizję, w której ukazano mu wszystkich papieży, którzy mieli przewodzić Kościołowi katolickiemu od jego czasów aż do końca świata. Proroctwo składa się ze stu dwunastu łacińskich haseł, z których każde symbolizuje papieża. Pierwsze motto nawiązuje do papieża Celestyna drugiego, wybranego w tysiąc sto czterdziestym czwartym roku, natomiast ostatnie, pochodzące z sto dwunastego roku, nosi nazwę Petrus Romanus, czyli Piotr Rzymianin. Święty Malachiasz pisze, że ten ostatni papież poprowadzi trzodę Bożą przez wiele udręk, po czym miasto siedmiu wzgórz zostanie zniszczone, a straszny sędzia osądzi swój lud. Słowa te, napisane prawie tysiąc lat temu, do dziś wywołują niepokojące skojarzenia, zwłaszcza jeśli weźmiemy pod uwagę postać papieża Franciszka, którego wiele osób utożsamia z sto dwanaście papieżem na tej liście. Papież Franciszek, urodzony jako Jorge Mario Bergoglio, objął tron papieski w dwa tysiące trzynastym roku. Jego pontyfikat charakteryzował się chwilami wielkiej radości, takimi jak wezwania do miłosierdzia i ochrony stworzenia, ale także coraz większymi trudnościami, wewnętrznymi podziałami w Kościele, skandalami oraz światem coraz bardziej naznaczonym konfliktami i kryzysami. Dzisiaj, w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, Twoje zdrowie jest w centrum uwagi. W ostatnich miesiącach coraz głośniej mówi się o jego słabości i wielu zastanawia się, czy to już jego czas. Jeśli proroctwo S W Malachiasza okaże się prawdziwe, jego śmierć może oznaczać nie tylko koniec pontyfikatu, ale i początek okresu wielkiej próby dla ludzkości. Nie zamierzam spekulować na temat dokładnej daty jego śmierci, ponieważ nikt z nas nie zna dnia ani godziny, jak uczy nas Jezus w Ewangelii S W Mateusza, rozdział dwudziesty czwarty. Możemy jednak obserwować znaki czasu i przygotowywać się na nie. Ostatnie lata przyniosły nam pandemię, wojny, klęski żywiołowe i rosnące poczucie niestabilności. Czy nie nadszedł czas, aby zatrzymać się i zastanowić, dokąd zmierzamy jako jednostki i jako wspólnota wiary?
Opowiem ci, jak wszystko wydarzyło się w moim życiu. Był wiosenny dzień kilka lat temu, szare, deszczowe popołudnie. Byłem w bibliotece klasztornej, w której spędziłem wiele lat młodości, w cichym miejscu pełnym starych, zakurzonych książek. Przeglądając tom poświęcony historii Kościoła, natrafiłem na rozdział poświęcony świętej Malachiaszowi. Na początku pomyślałem, że to ciekawostka, jedna z tych legend, które przekazywane są z pokolenia na pokolenie, ale nie mają większego znaczenia. Ale gdy przeczytałem te motta i porównałem je z papieżami w historii, coś się we mnie zmieniło. Poczułem dreszcz, nie ze strachu, ale ze świadomości. Od tego czasu poświęciłem godziny, dni i lata na studiowanie tej przepowiedni i tego, co może ona oznaczać dla nas dzisiaj. Modliłem się, medytowałem, szukałem odpowiedzi w Piśmie Świętym. Pamiętam szczególnie jedną noc, gdy uklękłam przy ołtarzu naszej małej kaplicy i prosiłam Boga, aby pokazał mi prawdę. Nie otrzymałam wizji ani głosu z nieba, ale poczułam głęboki spokój, jakby Pan mówił do mnie: Enno, przygotuj się i pomóż innym zrobić to samo. Od tego czasu moją misją jest dzielenie się tym przesłaniem z każdym, kto zechce słuchać. Proroctwo papieży nie jest odosobnionym przypadkiem. Wielu uczonych łączy to z innymi przepowiedniami, szczególnie tymi zawartymi w Księdze Objawienia. W rozdziale trzynastym Jan opisuje bestię wychodzącą z morza, mającą siedem głów i dziesięć rogów. Wielu interpretuje ją jako symbol Antychrysta, tego, który będzie rządził światem w dniach ostatnich. Jeśli papież Franciszek jest rzeczywiście ostatnim papieżem, jak sugeruje święty Malachiasz, możemy znajdować się u progu okresu udręki. W Ewangelii W. Mateusza, rozdział dwudziesty czwarty, Jezus mówi o dniach ostatnich: powstaną bowiem fałszywi Chrystusowie i fałszywi prorocy, i będą czynić wielkie znaki i cuda, aby w błąd wprowadzić, jeśli to możliwe, także wybranych. Te słowa zawsze we mnie rezonowały. Żyjemy w czasach, w których prawda jest często zniekształcana, a dobro i zło mylone. Jak możemy odróżnić jedno od drugiego? Odpowiedź leży w wierze, modlitwie i słuchaniu głosu Ducha Świętego. Co to wszystko oznacza dla ciebie, osoby w wieku pięćdziesięciu do sześćdziesięciu pięciu lat, która przeżyła życie pełne radości i smutków i która być może zastanawiała się, co to wszystko znaczy? Oznacza to, że nie jest za późno na zmianę i powrót do Boga całym sercem. Proroctwo papieży nie jest tylko ostrzeżeniem, ale wezwaniem do świętości. Nie wiemy, kiedy te wydarzenia będą miały miejsce, ale wiemy, że musimy być przygotowani każdego dnia.
Jezus mówi nam w Ewangelii Łukasza, rozdział dwudziesty pierwszy, czuwajcie więc i módlcie się cały czas, abyście mogli uniknąć tego wszystkiego, co ma nastąpić, i stanąć przed Synem Człowieczym. To jest nasze powołanie, czuwać, modlić się, żyć życiem, które odzwierciedla światło Chrystusa. Nie chodzi o to, by żyć w strachu, ale z pewnością, że Bóg ma plan dla każdego z nas, nawet w najciemniejszych chwilach. W tym duchu chciałbym ofiarować Wam modlitwę, którą napisałem z głębi serca, prośbę o ochronę i przewodnictwo w tych niepewnych czasach. Wszechmogący i wieczny Boże, Panie czasu i historii, powierzamy Tobie nasz świat i Twój Kościół w tym czasie próby. Spójrz z miłością na Twojego sługę papieża Franciszka, który z pokorą i mocą przewodzi Twojej trzodzie, wspieraj go w jego kruchości i towarzysz mu w jego ostatnich dniach. Uchroń nas od sideł zła, oświeć nasze umysły, abyśmy mogli rozpoznać Twoją wolę i daj nam odwagę, abyśmy żyli według Twoich przykazań. Za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Panny, Matki i Królowej, i S W Michała Archanioła, obrońcy Twojego ludu, obdarz nas pokojem serca i wytrwałością w wierze. Zjednoczeni w modlitwie i miłości, pozwól nam stawić czoła temu, co nas czeka, z pewnością Twojej obecności. Amen. Jeśli ta modlitwa porusza Twoje serce, zachęcam Cię do napisania Amen w komentarzach poniżej. To mały gest, ale potężny znak naszej jedności w wierze. Modlitwa jest konieczna, ale niewystarczająca. Musimy żyć naszą wiarą każdego dnia, będąc świadkami Chrystusa w świecie. Oznacza to kochanie bliźnich, przebaczanie tym, którzy nas skrzywdzili i szukanie świętości w małych rzeczach. Proroctwo papieży przypomina nam, że czas jest cenny i każda chwila jest okazją, by zbliżyć się do Boga. Aby wesprzeć Cię w tej podróży, zapraszam do subskrypcji naszego kanału na YouTube. Znajdziesz tu refleksje, nauki i chwile modlitwy, które nakarmią Twoją duszę i przygotują Cię na nadchodzące czasy. Twoja subskrypcja nie jest tylko wsparciem dla nas, ale także sposobem na dołączenie do społeczności ludzi, którzy tak jak Ty, szukają prawdy i światła w tych trudnych czasach. Wystarczy jedno kliknięcie, aby wspólnie wyruszyć w tę podróż. Na koniec chciałbym zostawić przesłanie nadziei. Tak, żyjemy w niepewnych czasach i śmierć papieża Franciszka, jeśli nastąpi, może być początkiem czegoś wielkiego i przerażającego. Ale nie jesteśmy sami. Święty Paweł przypomina nam o tym w rozdziale dwunastym swojego drugiego listu do Koryntian, wystarczy ci mojej łaski. Moc bowiem w słabości się doskonali. To jest nasza siła, łaska Boża, która nas podtrzymuje, nawet gdy wszystko wydaje się rozpadać.
Nie pozwól, aby strach tobą rządził. Przyjmij wiarę, żyj nadzieją i miłością całym sercem. Proroctwo papieży nie jest końcem historii, ale zaproszeniem do napisania nowego rozdziału naszego życia z Bogiem. Gdy nadejdzie czas, powiedzmy z radością: przyjdź, Panie Jezu. Dziękuję za wysłuchanie. Niech Bóg was błogosławi. Jeśli te słowa cię poruszyły, podziel się nimi ze swoimi bliskimi i przyłącz się do mnie w modlitwie i przygotowaniach. Razem możemy stawić czoła temu, co przyniesie przyszłość.